Siemano, gram z kolegami Hide and Seek. Przywitajcie się. Przywitajcie się.
Siemano, siemano.
No.
No.
I jak widzicie, moja kampa jest nawet git.
Ty, a to kurwa teraz cały czas będziemy tego hide and seeka grać?
Na razie nie umiem znaleźć.
A czy nie? No, zagramy sobie coś innego później.
No.
Dobra, dobra.
Albo nie, o, po prostu będziemy grać różne mapy z kolegami, no. Piecuś to już jest w ogóle popularny.
No, dokładnie.
59 to mogą być.
Ogólnie tym są jest też troszkę ślepy. Było jednego to ty już 30 razy przebiegałeś.
No.
Co?
Ja widziałem, że przebiegłeś obok jednego dużo razy.
Gdzie ja byłem tak dużo razy?
Tymson. Tymson, ale przed chwilą tak mówię, że tak bardzo znasz tę mapę, że możesz mi wszystkie kampy pokazać.
No tak. Trzy koło jednego.
<laughs> Ja PD.
A mój kolega
Dobra.
Teraz za późno, teraz tylko kliknij, tybel.
Seti, dołącz.
Albo nie dołączy, no.
No nie, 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 ja tego nie gram.
Seti, nie.
A.
Seti.
Seti, nie.
No co ja z nim robicie?
O, przyszło mi.
<laughs>
Co?
Bolo, żyjesz?
To on ci to w ogóle skitrany ani razu obok niego nie przechodził?
No.
Nie, przechodził dwa razy.
Przechodził?
Mm.
A masz tak obvious kampę.
Boże święty. Jezu.
No czas.
No nie wiem. Są też jakieś kampy?
Nie.
O Boże. Ja nie mogę. Ej, dobra, dajemy mu podpowiedź?
Nie, no nie wiem.
Dobra. To o kogo? Grać, nie wiem, o Tomczyego czy... Dobra, powiem ci tak. Aktualnie jesteś bardzo blisko obydwóch. Jeden jest na prawo, drugi jest na lewo. Więcej ci nic nie powiem.
To było za dużo.
No. Bardzo blisko. Na prawo, czyli tu musi być jeden.
Nice.
No, nice.
Kurde.
Timson, Tom, ci Tomuś. Jak się zagrali, ty.
Się dobrali, kurwa.
Czyli jeden teraz jedzie na prawo. No stąd wyjdę? Ja wiem chyba, gdzie on jest.
Sorry.
Czy tu coś robił? Nie. Czyli to ma dobrze ten.
Nie, przecież to są żarty. To są żarty.
Ej, nie, on udaje, on udaje.
Aha.
Dobra.
Uciekaj, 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 uciekaj!
Jezus Maria, nie.
Co jest?
Ja nie mogę.
Ja. Co jest?
Dobra, teraz ja chcę szukać, teraz ja chcę.
Zamknij drzwi.
Ej, ty chcesz teraz?
Mhm.
To ja w następnej.
Zamknij drzwi.
Dobra.
Ale bez bohaterek, tak?
No, no, no.
A szkoda.
Ej, kto teraz szuka?
Chyba, że jak każdy z was ma. Dobra, jak ja szukam, to zagrajcie sam bohaterki, zagrajcie sam bohaterki.
Nie, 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 bez.
Zagrajcie, zagrajcie.
Nie, ja gram bez, ja gram bez.
Gres? Dobra.
Bez.
Ale na same bohaterki?
Jaki kolor?
Ja też bez.
Nie, ja gram bez, ja gram bez.
Ja gram bez bohaterki, bym...
Okej.
Blue, dobra.
O.
Blue.
Niebieski.
Ale nie było niebieskiego, nie?
Nie.
Nie, nie pamiętam przynajmniej.
Jezus Maria,
Nie było
Ja nie wiem.
jaki niebieski?
niebieskiego, nie było fioletowego i nie było czerwonego.
Co może być?
Był ten.
Nie, fioletowy był.
Ja biorę to, to jest jakiś kurde tam trochę niebieski.
Czerwony też był. Ej, właśnie, bo ja mam z PS konto, to ja mogę z jakiegoś pakietu.
Trochę jest niebieski.
O to, dobra, mam.
O. Ej, dobra, to może być dobre.
Dobra, ja mam.
Ej, ja nie mam żadnego niebieskiego skina.
Ej, ej, piecyk, patrz na dół, patrz na dół.
Ja.
Fajne?
Ja dupcę.
Dobra, biorę, który ma najwięcej takiego.
Siemanko, siemanko, kurwa, siemanko. Ty piecyk.
Mój najwięcej to ma
No.
Patrz w dół.
ten.
To ja skaczę.
Co?
Patrz w dół. Ja skaczę.
Albo czekaj, jeszcze sprawdzę.
Oho.
Nie, ja mam chyba najgorszego.
Dobra, ten jednak.
O kurwa.
Nie!
Nie, dobra, bananek ma najlepiej, tak szczerze.
Nie, dobra, nie, dobra.
Czemu ja jestem dalej w szafce? Gdzie ja jestem? W jakimś wrogu mapy. Was nie pogięło?
Nie, ja najlepiej teraz zrobię.
Ej!
Kto szuka?
Ja.
O, to lipa.
Aha.
To jednak chciała być spoconym.
Ale papa. O kurde.
Pyk.
Już ja mam taką głupią kampę.
To macie jeszcze 30 sekund, nie?
Dobra, jak tam wejść?
Przysięgam, jak on mnie nie znajdzie. To jest takie śmieszne.
To jest kurde. Tam wejść.
Jezus Maria, kurde, nie wiem.
Dobra, ja nie mam kampy.
Ja wiem, gdzie iść.
Nie! Tu się nie da wejść.
Ja już nigdzie
Proszę.
O kurde!
nie skończyłem.
Ale ja mam mocną kampę.
10 sekund.
Ja tu siedzę.
Nie!
Jezu, ale ja mam mocną kampę, o Boże święty.
Ja będę się śmiać, jak ja będę się
Nie, ja nie mam nic, ja nie mam nic. Zajebiście.
Dobra. Jalla.
Ja nie znajdziesz od razu.
Ej, ja mogę po tej rundzie szukać.
Potem szuka Tybel. Później możesz ty szukać, no.
Dobra.
No, zrobimy tak, że wszyscy poszukają, nie?
No, później możemy zawijać. Ale ktoś się sprzedał, bo pływał w wodzie.
A później nowa mapa.
No.
Nie wiem. Kurde no. Nie.
Ja tego hide and seeka przecież będę speedrunował.
O kurna! Co to jest? Ale ja mam zajebistą kampę.
Widzę piecycy. Ja tu góry normalnie obserwator jestem.
Zobaczcie sobie, jak ja miałam kampę.
O, proszę, gdzieś ktoś tu.
Ej, to jest. Koło mnie przecież 30 razy. No nie wiem, nie wiem.
Kto został?
Ja robię imprezę.
Ile zabiłeś osób, Jezu?
Na razie jednego. O kurde, spoko, kampa, spoko.
Ej no.
Patrzcie, gdzie ja jestem. Ja mnie jeszcze nie znalazł.
Jest. Nie, on mi łeb wystaje!
A ja chilluję bombę.
Ej, zbugowałem się.
O no i dobrze. Co wy, gdzie wy jesteście? Nudno trochę.
No nie mogę na to wejść, no.
Nie.
Dobra. O kurde. No dobra, weszłeś.
O kurde, ej.
Ej, co jest?
Dobra.
O kurde.
Ja mam dobrą kampę.
Dobra, speedrunować, nie szukać nowych kamp.
Co? Ja już 4 razy kampę.
O ty gnojku, ty. Ej, co tam schodzisz?
Nie wiem, jak się tam wspiąć.
No i dobrze. Ja mam, dobra, to kampa jest git nawet.
Wy już się przemyśleliście 10 razy.
Ja raz. I tam jest slash. Imprezę robię.
Jest.
Jeszcze na kamyczku usiądę tak spokojnie na razie.
Dobra, miałem speedrunować, a teraz nie wiem nikogo znaleźć.
No ci coś chwilę podpowiedź mogę dać.
Ja wiem, gdzie ktoś jest, ale... Którędy się tam wchodzi?
No to czyli wiesz, gdzie ja jestem.
Ej, może nie wiem, wejdź do tego domku i zobacz, czy się da wejść na dach i później z tego dachu tam na ten parkour taki lodowy.
To musi być gdzieś jakiś teleport. Na 100%.
No. O kurde.
O!
O kurde.
Co?
A nic.
Co za gnoj. To jest tybel na pewno.
Co? Ja sobie siedzę na kamyczku. Nie wiem, ja nie wiem, jak mnie tyle razy nie trafiłeś.
Dobra, jestem.
Nie, że nie trafił, tylko po prostu nie dało się.
Przysięgam. Nie, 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 teraz. A można zmieniać kampy?
Tego zmieniliście.
A można zmieniać?
No nie wiem. Jak go zmieniliście, no to chyba ja.
No to nudno mi już.
Jak będzie ostatnie, nie wiem, ile chcę, żeby było sekund, to ci powiem, jak to wejść.
Ej, mam pomysła chyba. Piecyś.
Mhm.
Możesz spróbować ten, wejść tutaj na ten mostek tu. Na ten mostek, czekaj, musisz na tą nić wejść.
No.
I sobie spróbować wskoczyć na dach może. Kurde, dobra, chyba jednak nie.
Się nie da w ogóle chyba na tak właśnie skoczyć.
Kurde. No próbowałem coś wymyśleć.
Jak wejść?
Gdzie to jest jakiś teleport, no?
Powiem, że nie ma teleporta.
Nie, gdzie jest Tybel? Tybla muszę znaleźć.
Ej, podpowiedzi, bo mi zostało 2 minuty.
To dawać odpowiedzi, no.
No. To daj tybel.
O kurde!
Ale ty już wiesz, gdzie jestem. Czy ty wiesz, gdzie jestem? Co ci mam dać?
Tak pewnie, że wokół was wszystkich przebiegałem z 1000 razy, nie?
Nie! Tybel. Tybel. Zobacz, gdzie jestem.
No.
O kurde! Ten.
No mówię ci, że on jest tam, ale ja nie wiem, jak tam wejść właśnie. A tu jeszcze ktoś żyje oprócz ciebie?
Ten.
Ty tego ninja znalazłeś?
No.
Jeden z braci Simpson.
<laughs>
Jak będzie 30...
Dobra, dałaś odpowiedź. Mocno, mocno.
A co ty chcesz zrobić?
Tak, jak będzie 30 sekund, okej?
Jak 30 sekund.
No bo tak, to tam wejdziesz od razu.
Ej, gdzie ty chcesz się dostać?
Patrz. Tam do góry.
To ja ci powiem tak. Odpowiedź jest taka, drzwi są w złą stronę. I pomyśl.
No ty nie ga...
He?
No bo drzwi są, no dobrze są
Dobra. Jeszcze trzeba wejść na dach, wejść na drzewo i na ten parkour.
Aha, okej, już ogarniam.
A, dobra.
Nie zdąży. 17 sekund.
Ja pili.
Ja ci wyskoczę. Ja
Jest.
Wszyscy.
Gdzie jest ten ostatni?
Ej, to teraz ja czy?
Tutaj.
W lodzie, w lodach.
Ej, to
Ja nie widzę.
Serio?
teraz ja czy? Kto?
Ej, teraz ten, Bons.
Dobra.
Ja myślałem, że to będę tryhardował, a to chłopie, to było ciężkie.
Dobra, trochę.
I tak szczerze myślałem, nie? Ja chłopie pływałem, nie?
Mhm.
Ja nie wiedziałem, czy mnie znaleźli, zacząłem zwalać się ukryłem.
Byłem sobie balonik.
Kurde, red.
Red, czerwony.
Jaki jest kolor? O, czerwony.
Dobra, jest nam czerwony. To są dobre kolory.
O kurde.
Ej, dobra, ja mam chyba jeden z bardziej czerwonych skinów.
Nie, Spider-Man nie.
Tyle powiem.
Spider-Man, Spider-Man. Ja to w kiblu cały dzień.
Ej, to jest bardzo dużo czerwonego w tym skinie.
Dzień dobry.
Dobra.
Siema.
Dobra, patrz mojego skina.
Patrz. O kurde, ej, twój też jest dobry.
Nie, Ironmana to ostatnio oglądałem.
Patrz, jestem na środku.
No widzę cię.
Ej.
Mój skin jest jeden, jak ich trzech.
Ja nie, chyba tego wezmę.
Co to jest?
O, Deadpool, ej, też jest dobry.
Hybryda, o proszę.
Do kółeczka wszyscy, nie?
Ten z Baymaxem.
Dobra. O kurde, ty jaka
Mówię,
No dobra.
mapa!
że czerwonego nie było, to jest tak przerobiona mapa, że to jest masakra.
Ja idę do... Szkoda, że to nie jest fioletowe.
Nie.
Bo...
Ja nie wiem, gdzie to są kampy.
Dobra.
Dobra, ja wiem, gdzie idę. Chce coś ze mną? Albo nie, nie idę.
No, to jest czarny.
Nie utknę. Nie, to muszę wejść.
No nie wiem. Ja może wiem?
Pyk, pyk.
Gdzie wy jesteście?
Dobra, już nie zdążę schować.
Ja też nie.
Nie, spadłem.
Ja mam takie gówno, nie?
Żartujecie sobie ze mnie.
No nie, spadłem! Trzyma?
Kto mi tu chodzi?
I co? Gdzie jestem?
Dobra, ja jestem już.
Dobra.
Aha! Aha!
No nie chodź, kucaj, nie chodź!
Wy razem jesteście?
No, w trzech Tybel będzie miał Big Win.
Co za po ciebie?
Ja mogę wyjść.
Zaznacz ktoś po ciebie.
Czekaj, nie, nie, nie chodźcie, bo on to będzie widział. Kucnijcie.
Trójkę jesteście. Nie.
Ja nie wiem w ogóle, kto szuka.
Nie! O!
Nie!
Łatwo.
A Tybel, to nie ty u nas skakałeś?
O!
Czemu wszyscy? Iron Man to kurde.
Kurde.
Coś został piecys i Tomci.
Dobra, no to na dzisiaj koniec, widzowie. Siema.